Cześć, witam Was na moim kanale. Zaczęliśmy sezon uprawy warzyw, także, tak więc dzisiaj będziemy dalej wykonywać siew. Tak jak widzicie, mam już tutaj doniczkę przygotowaną. Doniczka jest wypełniona ziemią do uprawy warzyw, no to podłożem do uprawy warzyw. Doniczka ma około dziesięć centymetrów wysokości. Jest to spowodowane tym, żeby por puścił nam jak najładniejsze korzenie, żeby ten system korzeniowy we flancach był jak najlepiej rozbudowany. I teraz tak, będziemy siać por starogorski kamus. Jest to odmiana dość wczesna, dlatego możemy ją siać już teraz. Ogólnie por siejemy od połowy lutego do połowy kwietnia nawet. Wszystko zależy od tego, jaką macie odmianę. Są dwa rodzaje siewu. Jedna to jest tak jak, jedna to jest tak jak siana była, siany był seler, czyli pikowanie pojedyncze, sianie, siew pojedynczy. Ja z kolei zdecydowanie wolę siew taki jak teraz, jak będę Wam pokazywał, czyli siew metodą rwaną. Co musimy, od czego musimy zacząć? Po pierwsze, tu mam ziemię, tro-, delikatnie ją zwilżamy. Tak. Następnie tu mamy takie dwa opakowania. Siew jest bardzo prosty. Pokażę Wam, jak ja to robię. Tak. Jedno już. Źle się rozerwa. O. O, siła wyższa, nie mogę rozdzielić. O, udało się. Tak, mamy. Wysypujemy wszystko dokładnie. No i mamy siew poru praktycznie zakończony. Jeszcze jest. O. Teraz co musimy zrobić? Teraz to delikatnie rozprowadzimy. Nie musimy się nad tym jakoś bardzo rozwodzić, ponieważ por bardzo dobrze sobie radzi. I teraz jedna z ważniejszych rzeczy. Por siejemy około od pół do centymetra, centymetr do dwóch nawet pod poziomem gruntu. Tak więc teraz przysypujemy wszystko ziemią do warzyw.
Tak. I praktycznie mamy por wysiany. Teraz delikatnie zraszamy. Nie może, nie musi to być zbyt mocno, żeby tutaj woda nie stała, niemniej jednak utrzymanie wilgoci jest dość ważne. Następna bardzo ważna rzecz. Mamy torebeczkę, więc wkładamy sobie ją z boku doniczki. Może się to wydać dziwne, ale przy dużej ilości wy-, wysiewów ciężko jest zapamiętać, gdzie, gdzie co jest po jakimś czasie. Dlatego ja już od, od kilku lat po prostu albo jak są te znaczniki, to takie znaczniki wkładam, albo po prostu papierową torebkę. I teraz przechowywanie. Ja mam tutaj y, moje wysiane warzywa y, w kotłowni. Tutaj jest jakieś osiemnaście dwadzieścia stopni. Na por to jest dość dobra temperatura, tak około, około dwudziestu. <coughs> Stanowisko wiadomo, dość jasne. I zostawiamy. Jak nam por wzejdzie, no to wiadomo, y, nadal musimy podlewać, utrzymać w miarę w jednakowej temperaturze. Nie mówię tutaj o porze, jak już, o, o porze, jak już będziemy go hartować, bo to będzie temat na inne filmy. Niemniej jednak na tą chwilę mamy siew pora zakończony. Tak jak mówię, temperatura około osiemnastu do dwudziestu stopni to jest taka optymalna do jego wzrostu. No i termin. Termin to tak w zależności od rodzaju, od gatunku, od połowy lutego, czy od początku nawet lutego do połowy kwietnia, ale to wszystko zależy od odmiany. Siejemy na około centymetr, półtorej pod powierzchnią gleby i czekamy, aż nam zejdzie. Tak więc o siewie, jak zasiać por, mamy już temat rozwiązany, tak więc zapraszam do polajkowania tego filmu, do komentowania. Napiszcie, czy wy już macie jakieś flance porobione, czy już macie jakieś inne warzywa wysiane. Zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Udostępnijcie go, film na swoich mediach społecznościowych. Polećcie znajomym ten kanał, ponieważ inny, jest też wiele innych tematów. Zapraszam do obejrzenia też filmu, który wczoraj nagrałem o tym, o wilkach na drzewkach owocowych, jak również który nagrałem trochę prędzej o, o tym, jak prawidłowo usuwać wilki z drzew owocowych. Tak więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania filmów i na razie, cześć.